A może w Gryffindorze, gdzie płonie... I zapomniałem, co tam miało być, bo na pewno nie wiedzy cnota. <laughs> Męstwa ochota? Nieważne. Zapraszamy Was na zbiór ciekawostek dotyczących Gryffindoru z okazji premiery Harry'ego Pottera i Księcia Półkrwi w edycji domów. Już od jakiegoś czasu siadamy sobie, by co miesiąc nagrywać ciekawostki o poszczególnych domach. Ciekawostki związane z premierą kolejnych tomów w edycji domów. Jak się to wszystko ładnie rymuje.
No.
Ale tak sobie pomyślałem przy tej okazji, bo robimy to po raz kolejny, po raz czwarty, że Media Rodzina w końcu po prawie 25 latach robi to, co fani Harry'ego Pottera chcieli od samego początku.
W sensie co, wydaje znowu Harry'ego Pottera?
Nie, nowa książka co miesiąc.
A, nowa książka co miesiąc, no tak. No każdy.
No byłoby lepiej, gdyby to Rowling pisała kolejne tomy, no ale...
No ale faktycznie, no to tego nam brakowało, jak Harry Potter dopiero się pojawiał i ukazywał się w świetle dziennym <laughs> i to nie co kilka lat, nie co roku, tylko właśnie tak co miesiąc to by było najlepiej.
Tak. Może właśnie chodzi o to, że ukazywał się w świetle nocy, premiera o północy. A jakie rymy kolejnych tomów edycji domów o północy w świetle nocy. Dobra. Dzisiaj mamy dla Was oczywiście ciekawostki związane z ostatnim domem, który nam pozostał, czyli to.
Gryffindor.
To jest czerwone, to jest...
Czerwony.
Ale zanim przejdziemy oczywiście do tych ciekawostek, to parę słów. 15 maja, premiera Harry'ego Pottera i Księcia Półkrwi i czujemy już nosem zapach tego tomu ostatniego.
Tak, tak, już za miesiąc będzie ostatni finałowy tom i szaliczek będzie kompletny.
Tak, 19 czerwca Insygnia Śmierci. No i tak oto zakończy się przygoda z edycją domów. Edycja domów, czyli Harry Potter w dokładnie takim samym wydaniu, w jakim jest, w jakim go znacie do tej pory. To nie jest tak, że w niebieskiej szacie będziemy czytali perspektywę Cho Chang, czy w zielonej więcej będzie Dracona Malfoya. On by się z tego ucieszył, ale nie. No, Puchoni nie liczyliby na swoje książki, bo oni są dobrzy, oni oddają palmę pierwszeństwa innym.
Tak. Palmy?
Gryfoni, za to Gryfoni nigdy nie mieli parcia, żeby być głównymi bohaterami tej książki.
No nie.
Nigdy nie narzekali, prawda?
<laughs> Nie.
A zatem to nie tylko książki w cudacznych, kolorowych fatałaszkach.
Czemu cudacznych? Ładne kolory.
No, cztery kolory to już dla mnie jest dużo, za dużo, lecz są to również książki zawierające unikatowe jakieś detaliki, wprowadzenia z poszczególnych domów do poszczególnych tomów, ilustracje oraz w przypadku Księcia Półkrwi magiczne księgi ze świata czarodziejów, takie księgi właśnie związane z poszczególnymi tomami.
Za dużo.
Edycja domów to jest przede wszystkim edycja dla tych, którzy chcą czuć się blisko z danym domem. A na ciekawostki zapraszamy tutaj. Czytaczowa daje.
Tak, na pierwszy rzut mam dla Was ciekawostkę na temat Petera Pettigrew, którego każdy chyba zna i chyba nie trzeba go przedstawiać.
Tak.
Wszyscy wiemy, że należał on do Gryffindoru, ale jego serduszko jednak kierowało się w stronę czarnego pana, tej ciemnej strony mocy.
Do kanałów.
Do kanału, <laughs> tak, do kanału Ale on nie zawsze taki był. Jak go tiara wybierała, to on był zupełnie innym człowiekiem. No, był dobrym chłopcem, dobrym dzieckiem. Dopiero w czasie jego poglądy, jego punkt widzenia się totalnie zmienił i odwrócił się właśnie w tą ciemną stronę. No i to był między innymi powód, dla którego Dumbledore twierdził, że wybieranie domu za pomocą tiary przydziałów w wieku 11 lat jest stanowczo za wczesne i to powinno się odbywać dopiero później.
Tak, wówczas nie byłoby takiego Petera. Ale skoro jesteśmy przy Albusie Dumbledorze, przez wiele czasu krążyły pogłoski, domysły, cóż jest boginem, cóż Dumbledore zobaczyłby w zwierciadle Ain Eingarp. Dopytywano przed premierą siódmego tomu. A ty znasz na to pytanie odpowiedź, patrz, prawie jak w telewizji śniadaniowej.
Boginem Dumbledora była jego, brzydko mówiąc, martwa siostra, zwłoki jego siostry. Więc to był naprawdę bardzo przykry widok, więc ja wcale nie dziwię, że to był jego bogin. Tak.
Tym bardziej, że prawdopodobnie przyczynił się do jej śmierci, być może to jego zaklęcie ugodziło.
Tego nigdy się nie dowiemy, on też się nigdy tego nie dowiedział, więc to jest taki sekret. A Dumbledore w zwierciadle Ein Eingarp widział swoją całą rodzinę szczęśliwą, całą, pełną, zwłaszcza jego siostra żywiła mu się taka żywa. Po prostu <laughs> żywiła.
Tak, żywiła mu się żywa, nie martwa.
Tak, więc całą swoją rodzinę widział w zwierciadle, to było najskrytsze pragnienie jego serca.
Tak, i dzięki temu Dumbledore doskonale rozumiał to, co przeżywał Harry, co czuł Harry w tym momencie, gdy sam stawał przed obliczem zwierciadła Ain Eingarp. Teraz może skoczmy trochę dalej w przyszłość taką odleglejszą. Co robili nasi bohaterowie, Gryfoni skądinąd, po ukończeniu Bitwy o Hogwart? Bo Hogwart ukończyła tylko Hermiona. Jako jedyna z trójcy przyszła do Hogwartu, żeby zaliczyć siódmy rok, żeby zdać owotemę, a reszta to proszę ja was.
Muszę tutaj posiłkować się małą ściągą, bo to są trudne nazwy i ja mam taką zaawansowaną sklerozę, więc muszę sobie zerknąć. Mianowicie Hermiona na początku pracowała w Departamencie Kontroli nad Magicznymi Stworzeniami, a dopiero potem przeniosła się do Departamentu Przestrzegania Prawa Czarodziejów. Harry, no jak wiemy, został szefem Departamentu Aurorów, a Ron, oczywiście to też wiemy, pracował razem z George'em w jego sklepie, no,
Z magicznymi dowcipami.
zastępował po prostu swojego zmarłego brata, można tak powiedzieć.
Tutaj warto też wspomnieć o Ginny, która również miała niesamowitą karierę, bo ona była utalentowaną zawodniczką Quidditcha, grała w zespole Harpies Holyhead i jako gwiazda przeszła na emeryturę, po czym załapała się w Proroku Codziennym jako starszy korespondent do Quidditcha i tam sobie pracowała. Także no, te dzieciaki Harry'ego i Ginny miały chyba we krwi tego Quidditcha.
Tak, no to szło po linii ojca.
Teraz taka bardzo rozłożysta ciekawostka. A zatem dajmy się porwać biografii Minerwy McGonagall. Zaznaczę tutaj tylko dla jasności kanonicznej, napisanej przez J.K. Rowling dla Pottermore. Zacznijmy od samego początku. Minerva McGonagall była córką Roberta McGonagalla, mugolskiego pastora oraz czarownicy Isabel Ross. Tych dwoje poznało się już będąc młodymi ludźmi i od razu zapałało do siebie dużym uczuciem, ale no oczywiście problemem było to, że Isobel była czarownicą, a Robert o tym nie wiedział. Kiedy on myślał, że ona uczęszcza do elitarnej szkoły żeńskiej w Anglii, ona oczywiście siedziała w Hogwarcie. Jej rodzice zdecydowanie nie byliby zadowoleni z tego związku, w związku z czym Isobel postanowiła uciec wraz z Robertem i pobrać się bez ich wiedzy. I tak zaczęli wieść swoje, można to powiedzieć, mugolskie życie pastora i pastorowej. Ona zarządzała wydatkami, w czym była bardzo uzdolniona, a on po prostu wiódł wspaniałe życie ze swoją urokliwą żoną. Wkrótce doszło do tego, że narodziło się ich pierwsze dziecko Minerva i to był pierwsza taka rysa, można powiedzieć, na ich związku, bo do tej pory byli zgodni. Oczywiście on nie wiedział, że jego żona jest czarownicą, ona bała mu się powiedzieć, mimo że wiedziała, że kiedyś będzie musiała to zrobić. Natomiast pierwsza rysa pojawiła się, kiedy Isobel uparła się, że jej córka musi nosić imię Minerva. I tutaj Robert myśli, jak ja wytłumaczę tutaj biednym parafianom, skąd takie dziwne imię? A tymczasem była to, można to powiedzieć, to było to takie zadośćuczynienie ze strony Isobel, która chciała nazwać córkę imieniem swojej babki, bardzo utalentowanej czarownicy. Chciała w ten sposób pozostawić takie nawiązanie ze światem czarodziejskim. Ludzie się dziwili, no ale mówili, słuchaj, kobietom czasami po porodzie odbija, ale wkrótce wszystko wróci do normy. Ale nie wróciło, bo Minerva od samego początku wykazywała jakieś maleńkie znamiona magii, jakieś przestawianie zabawek, sprawiała, że instrumenty grały i nawet kot zdawał się wykonywać jej polecenia, w związku z czym Isobel dystansowała się od całego świata, izolowała wraz ze swoją córeczką, starając się ukryć te wszystkie znamiona magii przed Robertem. Ale oczywiście to nie było na dłuższą metę możliwe, bo przecież te znamiona magii musiały prędzej czy później rzucić się ojcu w oczy. No i tak oto Isobel w pewnym momencie musiała wyjawić Robertowi McGonagallowi prawdę. Musiała mu wyjawić, że jest czarownicą i przez te wszystkie lata ukrywała w pudełeczku, w szkatułce pod łóżkiem swoją różdżkę. Wyrzekła się magii po to, by móc z nim wieść życie. On nie przestał jej kochać, to trzeba tutaj zaznaczyć, natomiast było to dla niego bardzo dużym wstrząsem. Wstrząsem było dla niego to, że on, prosty człowiek, który zawsze kierował się prostymi, jasnymi zasadami, musi teraz żyć i skrywać tajemnice przed innymi ludźmi, bo co by ludzie powiedzieli, gdyby się okazało, że żona ich pastora to czarownica? Tak czy inaczej, Minerva od samego początku widziała, Jak trudnym jest życie w cieniu właśnie magii, będąc tak naprawdę uwięzioną w świecie Mugoli, tak? Ona zdawała sobie z tego sprawę od samego początku, wkrótce doczekała się też dwóch braci, no i tak oni sobie wszyscy żyli. Żyli sobie i żyli i najważniejszy tutaj oczywiście moment to jest chwila, kiedy Minerva otrzymuje list z Hogwartu. Jej matka wtedy po prostu rozpłakała się nie tylko z radości, ale też trochę z zazdrości, wiedząc, że jej córka będzie mogła teraz rozwinąć skrzydła. I tak w istocie było, bo Minerva już od samego pojawienia się w Hogwarcie wzbudzała zainteresowanie, choćby dlatego, że była kapeluszakiem na swoim roku, czyli Tiara Przydziału miała wyjątkowo duży problem z przydzieleniem jej do odpowiedniego domu. Siedziała Minerva przez 5,5 minuty, a Tiara zastanawiała się, czy Ravenclaw, czy Gryffindor, ostatecznie umieszczając ją oczywiście w Gryffindorze. Co też stało się takim powodem do żarcików wymienianych z Filiusem Flitwickiem, opiekunem Ravenclaw, bo on dokładnie to samo przeszedł, tyle że Tiara rozważała Gryffindor albo Ravenclaw, ostatecznie on trafił do Ravenclaw. Gdyby Tiary decyzje były inne, to tych dwoje mogłoby być opiekunami zupełnie innych domów. W każdym razie Minerva od samego początku wykazywała olbrzymi talent do magii, była bardzo uzdolniona, zwłaszcza w dziedzinie transmutacji. I kończąc Hogwart, ona była po prostu prymuską, najlepsza na roku, wszystkie egzaminy zdane na tip-top, prefektka, prefektka naczelna, oczywiście jeszcze nagrody przez tygodnik Transmutacja Współczesna przydzielone, no i dodatkowo jeszcze zdała egzamin na animaga, co również nie było łatwą sprawą. No i w tym momencie oczywiście Minerva miała przed sobą otwarte drzwi ku wielkiemu światu, ku wielkiej sławie i wielkiej karierze. Szybko dostała ofertę pracy w ministerstwie, ale te wakacje przed rozpoczęciem pracy postanowiła spędzić u siebie w domu rodzinnym. Z jednej strony było to fantastyczne doświadczenie, bo ona uwielbiała swojego ojca i też cechy charakteru, taką moralność po nim odziedziczyła, ale z drugiej strony ten pobyt przyniósł coś bardzo nieoczekiwanego, mianowicie Minerva zakochała się w Mugolu, w Dougalu McGregorze, zakochała się w nim po uszy, wpadła jak śliwka w kompot, nigdy wcześniej ani nigdy później nie doświadczyła takiego uczucia utraty głowy jak właśnie w tym momencie. On był gotów się jej oświadczyć, co też uczynił, a ona bezmyślnie przyjęła te oświadczyny. Ale wracając do domu i przez całą noc myśląc, doszła do wniosku, że woli jednak schować w kufrze list od Dougala, aniżeli swoją różdżkę. Wiedziała, że ten związek nie będzie szczęśliwy, bo widziała, co się stało w związku jej rodziców. W związku z czym oczywiście ona nazajutrz te zaręczyny odrzuciła, a nie mogąc mu wyjawić prawdziwych przyczyn, tak naprawdę tylko i wyłącznie złamała mu serce. W domu McGonagallów zresztą sytuacja była dość napięta, bo dwaj synowie Roberta McGonagalla również okazali się czarodziejami i był bardzo duży problem, żeby ich wszystkich okiełznać. Isobel robiła wszystko, żeby dzieciaki nie sprawiały problemów Żeby przede wszystkim nie doprowadziły ojca do zakłopotania, bo jeżeli świat się dowie, kto tutaj gości w tej wsi, no to będzie duży, duży problem. W każdym razie Minerva poleciała do Londynu, zaczęła pracę w Ministerstwie Magii, ale to poprzez właśnie złamanie serca, którego doświadczyła, nie potrafiła się tym wszystkim cieszyć. To mieszkanie jej się nie podobało, praca też nie do końca, a choć była wychwalana i uwielbiana przez swojego starszego szefa, Elphinstona Urquharta, to cały czas nie czuła, że tam jest na miejscu. Kiedy tylko po jakimś czasie otrzymała propozycję awansu, bodaj było to po 2 latach, Minerva zrezygnowała i zgłosiła się do Hogwartu z nadzieją, że tam zostanie przyjęta do szkoły jako nauczycielka. Hogwart oczywiście przyjął ją. Albus Dumbledore rozłożył ręce, przyjął ją z otwartymi ramionami na swoim wydziale, czyli transmutacji, ponieważ wiedział, z jak utalentowaną czarownicą ma tutaj do czynienia. Tymczasem, można powiedzieć, w tym życiu uczuciowym Minerwy wiele się działo, bo najpierw dowiedziała się, że jej mąż niedoszły, czyli Dougal MacGregor, który zresztą był rolnikiem, odziedziczył oczywiście rolę po ojcu, ale też poślubił córkę innego rolnika, co raz jej złamało serce. Później było jeszcze innych parę perypetii w związku z tym złamaniem serca, natomiast ona oddała się w 100% pracy. Pracowała tak silnie, tak surowo, na 100%, aż do momentu oczywiście wybuchu wojny, tej pierwszej wojny z Voldemortem, kiedy świat czarodziejów zaczął się dzielić. Ona nie dołączyła do Zakonu Feniksa, bo Zakon Feniksa już wtedy był taką organizacją wyjętą spod prawa, organizacją, która no jednak budziła zastrzeżenia ze strony ministerstwa, które obawiało się, że Dumbledore działa pod przykrywką, by rządy objąć, czyli sytuacja nam znana, natomiast mimo wszystko starała się zrobić co w jej mocy, żeby pomóc w walce z Voldemortem i jego śmierciożercami. Więc pracując w Hogwarcie, ona potajemnie pracowała również dla Ministerstwa Magii. Działała jako animag, jako kot, szpiegowała śmierciożerców, doprowadzając do ich ujęcia, ryzykując życie nieustannie, ale do Zakonu Feniksa jeszcze nie dołączyła. Tymczasem czas biegł, Voldemort rósł w siłę i McGonagall, którą połączyło z Dumbledorem coś wyjątkowo silnego, ta więź polegająca na wzajemnym szacunku, bo ona po przybyciu do Hogwartu zwierzyła mu się ze swoich rodzinnych problemów, z miłosnych rozterek. Podobnie on to uczynił względem siebie i to ich połączyło. Natomiast największy wstrząs przyszedł, kiedy McGonagall dowiedziała się, że zmarł jej niedoszły mąż, czyli Dougal MacGregor, wraz z żoną, z dziećmi został zamordowany przez śmierciożerców. Ona zastanawiała się wtedy, co by było, gdyby ona jednak zgodziła się za niego wyjść, czy nie udałoby się jej ochronić ukochanego. Ale ta śmierć Dougala MacGregora jednak w jakimś stopniu wyzwoliła Minerwę, bo tutaj warto zaznaczyć, że jej były szef Elphinstone Urquhart, u którego pracowała w ministerstwie, nieustannie starał się o jej rękę, zabiegał, prosił, a ona zawsze odmawiała i raz, i po raz kolejny, i jeszcze raz, i jeszcze raz.
Aż w końcu po śmierci Dougala MacGregora wyzwolona przyjęła jego ofertę. On już był wtedy staruszkiem, ale był tak szczęśliwy, że od razu kupił mały domek w Hogsmeade. Ale to ich szczęście niestety nie trwało długo, bo zaledwie po 3 latach małżeństwa Elphinstone Urquhart zmarł, ukąszony przez jadowitą tentakulę, a zrozpaczona Minerva McGonagall porzuciła domek w Hogsmeade i przeprowadziła się do Hogwartu, by tam zamieszkać w pokoiku za swoim gabinetem. Ona zawsze pozostała nieszczęśliwa, zawsze pozostała skryta z tym swoim nieszczęściem, natomiast Albus Dumbledore zawsze wiedział, jako jedna z bardzo nielicznych osób, z czym Minerva się tak naprawdę boryka i zawsze oferował jej to wsparcie. Ona zaś starała się oddać wszystko, co tylko mogła posadzie nauczycielskiej, starała się oddać wszystko szkole, była surowa, ale i sprawiedliwa, ale też można powiedzieć w tajemnicy, jednak bliżej jej było do tych szkolnych łobuziaków, bliżej jej było do tych uczniów, którzy łamali regulamin, aczkolwiek dużo bardziej przestrzegała tego regulaminu aniżeli Dumbledore i bardziej ona chroniła Harry'ego aniżeli sam Dumbledore. Ale też z czasów szkolnych miała jedną maleńką aspirację, w czym oczywiście Harry jej pomógł. Chciała zobaczyć Slytherin zmiażdżony na boisku do Quidditcha, dlatego że w swoim ostatnim meczu Gryffindor kontra Slytherin, mecz pucharowy, ona została kontuzjowana, połamane żebra, no szereg urazów i wówczas to stwierdziła, że ona musi zobaczyć Ślizgonów zmiażdżonych. Stąd też no, jednak faworyzowała leciutko tę swoją drużynę i mocno jej kibicowała, choć nigdy nie faworyzowała samego Harry'ego ani żadnych uczniów w takim ogólnym ujęciu, bo choć była w pełni oddana sprawie, to ani Harry, ani Dumbledore nigdy jej w pełni nie ufali. Ona sama do zakonu Feniksa dołączyła dopiero po śmierci Dumbledora, kiedy trzeba było zostać w szkole, kiedy trzeba było uczniów chronić przed Karołami i Voldemortem, kiedy trzeba było zapewnić Harry'emu Potterowi czas. Ona oddała wtedy 1000% z siebie, dała z siebie wszystko, za co została uhonorowana orderem Merlina pierwszej klasy oraz otrzymała swoją własną kartę z czekoladowych żab, co stwierdziła było dużym zaskoczeniem w jej życiu. Później oczywiście była dyrektorką Hogwartu, no i na wyraźną prośbę Harry'ego, choć nie wszyscy byli temu przychylni, zgodziła się umieścić w wieży z portretami portret Severusa Snape'a, bo Harry zabiegał o to, by ten dzielny człowiek również miał takie miejsce upamiętnienia w szkole. Na co Minerva niechętnie, ale jednak przystała. Och, ja się naprodukowałem, to teraz ty. To było intensywne.
Tak, kilka ciekawostek na temat mapy Huncwotów. No bo wiemy, że mapa Huncwotów trafiła do Harry'ego dzięki bliźniakom, a bliźniacy zwędzili ją po prostu z gabinetu Snape'a Filcha. A Filch skąd miał tę mapę? A mianowicie skonfiskował ją Huncwotom i to przez Snape'a, który chciał im bardzo dużo kłopotów narobić na ostatnim ich roku w Hogwarcie.
No ale czemu oni nie odzyskali tej mapy? No odpowiedź jest banalna, no to był ich ostatni rok, nie potrzebowali tej mapy, no bo za chwilę kończyli szkołę, więc po co im ta mapa? No ona pokazywała tylko tereny szkoły przyszkolne, więc no była niepotrzebna totalnie. Poza tym musieli martwić się innymi rzeczami, takimi jak na przykład terroryzowanie świata czarodziejów przez Voldemorta, tak? <laughs> Więc to były priorytety ich, oni już byli dorośli, już nie byli takimi gówniarzami, którzy chcą psikusy robić. No więc po prostu no olali ją i tyle.
Tak, tutaj też trzeba nadmienić, co się stało, bo jeżeli czytaliście Czarę Ognia, to pamiętacie z pewnością, że fałszywy Moody, czyli Barty Crouch Jr., skonfiskował Harry'emu tę mapę Huncwotów, a nagle w Zakonie Feniksa Harry ma tę mapę Huncwotów.
Tak. I jak to...
I Rowling oczywiście wyjaśniła to, jak to zwykle po swojemu, na takiej samej zasadzie, jak to zrobiła z Flintem.
Tak, no po prostu Harry kiedyś przechadzał się koło gabinetu Moody'ego fałszywego, oczywiście po jego złapaniu, no postanowił, a wejdę sobie, o patrzę, leży mapa, to ją zabiorę.
Tak.
Po prostu wziął, wszedł, zobaczył na biurko mapę, więc ją zwędził.
Tak było, nie zmyślam.
Już.
Tak, w ogóle zdaje się, że wpisana w dziedzictwo tej mapy jest kradzież i konfiskata.
I konfiskata.
I bynajmniej Harry Potter nie był ostatnim posiadaczem mapy Huncwotów.
Tak, ta mapa została <laughs> po raz kolejny ukradziona przez Jamesa Siriusa Pottera, który zwędził tę mapę Harry'emu z biurka.
Tak, z szuflady.
<laughs> Tak jak Harry zwędził fałszywemu Moody'emu z biurka, czy tam z szuflady.
Tak. Tak jak fałszywy Moody skonfiskował Harry'emu. Tak jak... No i tak dalej, i tak dalej.
I tak dalej, i tak dalej.
Tak, ale koniec końców okazało się, że oczywiście James Sirius Potter jest nieodrodnym wnukiem swojego dziadka Jamesa Pottera.
Tak.
Łobuziak, łobuziak.
Tak, i od razu wiedział, do czego służy ta mapa.
No to przejdźmy do innego łobuziaka. Prawie bezgłowy Nick.
O Boże, prawie bez...
W ogóle Rowling napisała balladę o prawie bezgłowym Nicku, która została wycięta z Komnaty Tajemnic i nigdy tam nie trafiła. Ale ta ballada jest. Nie będę wam śpiewał.
Ja też nie.
Chcesz opowiedzieć balladę?
Zaczęło się od tego, iż prawie bezgłowy Nick chciał pomóc pewnej szlachciance, która miała bardzo krzywe zęby i chciał jej naprostować te zęby, no ale on był tak zmęczony, że chyba pomylił zaklęcia i niestety zamiast naprostować jej te zęby, to wyhodował jej wielkie kły. I oczywiście nie było mowy o żadnych poprawkach. Nikt nie chciał, żeby on naprawił swój błąd. Po prostu wszyscy byli oburzeni na tyle, że postanowiono go po prostu ściąć za to, że takiego występku, bezeceństwa <laughs> tutaj dokonał.
Bezeceństwa! Dokonał.
Więc no, został skazany właśnie na odcięcie głowy, a ponieważ zapodział im się kamyczek, na którym sobie ostrzyli ten topór, to no poszło jak poszło, za 40 którymś razem, tak prawie udało się odciąć, no bo jednak do końca się nie udało, jak wiemy.
Topór. Piątym razem.
I tak właśnie oto został nam prawie bez głowy Nick, prawie bez głowy.
Tak.
No.
Nick został prawie bez głowy.
Tak. Oto cała, cała bajeczka.
Cała, cała historia. No to inna historia z zamierzchłych czasów, miecz Godryka Gryffindora, bo tu w Insygniach Śmierci mieliśmy sporo mowy na temat kradzieży. Jak to Godryk Gryffindor dopuścił się kradzieży, jak to on, niedobry zbójec hultaj, zakosił był goblinom ich własność. Dawno, dawno temu, to będzie bajeczka, przed 1000 laty żył sobie Ragnuk I, król goblinów. Królowie u goblinów mają to do siebie, że pracują. Oni pracują, może nie aż tak intensywnie, ale za to bardziej umiejętnie od zwykłego szarego goblina.
Tak, mają więcej punktów doświadczenia.
Tak. Oczywiście.
Więc wytwarzają przedmioty na wyższym poziomie.
To jest skill po prostu taki level, że wymiatają. I przyszedł do niego, tego króla, Godryk Gryffindor i taką mu rzecze: królu, wykonaj dla mnie miecz. No to ten usiadł, zaczął robić ten miecz i robi, i robi, i robi. Po cóż Godrykowi miecz? No to były takie czasy, gdzie czarodzieje z mugolami gdzieś się tam bratali, pojedynkowali. No i nie uchodziło, żeby w pojedynku czarodziej wyciągnął różdżkę i jebut w mugola.
Uchodziło to za bardzo niesportowe zachowanie, więc musieli mieć miecze dla niepoznaki.
Niektórzy oczywiście robili to niesportowe zachowanie, bo kto bogatemu zabroni. A wada i po sprawie. Natomiast tak, Godryk był wybitnym pojedynkowiczem na miecze, potrafił walczyć przy użyciu miecza. No i tak oto zapragnął tegoż miecza, tamten zrobił i w tym momencie się okazało, cóż ja pięknego zrobiłem, jakie to jest piękne, jakie to jest fantastyczne, ja tego pragnę.
Jak ja tego pragnę.
Wobec czego dał temu Godrykowi Gryffindorowi jego własność, zebrał swoich chłopaków i tako im rzecze. Tamten to złodziej moją własność wziął mi i ukradł. Idźcie, odbierzcie mój miecz.
Tak.
Tak, skłamał. Oczywiście chłopaki goblinie poszli. Na co Godryk Gryffindor spuścił im manto.
Ale ich nie zabił.
Nie zabił ich. Spuścił im manto, co warto zaznaczyć, przy użyciu różdżki, nie miecza, ale powiedział, jak mi tu jeszcze jeden przyjdzie, spróbuję miecz odebrać, to ja tym mieczem wymierzę sprawiedliwość.
Tobie i całemu gatunkowi, królu.
Tak, twoim pobratymcom. No i ten król siedzi i myśli, jaki oburzony, jaki niezadowolony, no ale groźba to groźba, nie wolno się wychylać, bo jak się wychylisz, to ten łeb stracisz. Ale to zapoczątkowało tę legendę głoszącą, że Godryk Gryffindor złodziejem był i szubrawcem. No i ta legenda do dziś trwa i krąży. No to nie moglibyśmy celowo na koniec nie wspomnieć o tym, który wybrańcem nie został. Jakby został, to byłby na początku, nie został, no to na koniec, ale niech się cieszy, że mówimy o nim.
Mianowicie chodzi o Neville'a Longbottoma.
Cóż Neville Longbottom robił po szkole? Jak wiecie, został nauczycielem zielarstwa. Bardzo się w tym fachu wyszkolił i był wybitnym nauczycielem, którego wszyscy bardzo lubili. Poślubił Hannę Abbott, z którą zamieszkał w dziurawym kotle, bo ona prowadziła dziurawy kocioł, więc oni sobie tam zamieszkali, wiodąc szczęśliwe życie. Nie wiem, zawsze mi się Neville, kiedy tak o nim mówimy i o tym, jaki go los spotkał, zawsze mi się kojarzy z takim hobbitem, który wrócił do Shire i teraz może wieść szczęśliwe życie po zniszczeniu pierścienia i Saurona.
No, trochę takim bardziej Samwise Gamgee, nie?
Pasuje mi nawet do Neville'a wizja włochatych stóp.
<laughs> O kurczę.
No ale no zobacz, Hanna taka różyczka,
No, no.
Neville taki Samwise.
No. I Hanna, nie Luna, jak to film potrafił nam cały ten obraz zniekształcić.
Oj. Nie słuchajcie filmów. W każdym razie to jest zaledwie nawet nie czubeczek, fragmencik jednej maleńkiej gałązki, jeżeli chodzi o ciekawostki związane z Gryffindorem, ale tak jak i przy Slytherinie nie będziemy was zasypywać milionem ciekawostek, bo cóż by wtedy zostało dla was do odkrycia? Przed nami jeszcze Harry Potter i Insygnia Śmierci. Jak dobrze liczycie, mamy 4 domy w Hogwarcie, a jeszcze jedną książkę do omówienia. Mamy dla was pewną niespodziankę. Nie, nie wymyśliliśmy piątego domu w Hogwarcie, bez obaw. Natomiast czekają na was niespodzianki. No i niespodzianką jest to, że pół roku temu nikt się nie spodziewał, a to już proszę bardzo, Harry Potter i Książę Półkrwi w edycji domów niemalże na półkach księgarskich. 15 maja możecie zakupić. Patrzcie, jak pięknie się to wszystko prezentuje, jak one tutaj szaliczek nam układają.
Tak wszystko ładnie ułożymy, tak? Oj.
Wydanie domów z pięknym, no dobra, nie pięknym Severusem Snape'em na froncie. Ale tak, została nam jedna książka i kolekcja będzie kompletna. A tymczasem dajcie nam znać, jak wam się ten materiał podobał. I trzymajcie się. Hej!
Cześć.